Cześć, z tej strony Konrad trzy K, witam was bardzo serdecznie w ósmym odcinku z War Thundera, a my dzisiaj widzimy się w dość nietypowej formie, gdyż nagrywamy lotnictwo, a dokładniej pierwszy samolot w historii mojego kanału, czyli mig dwadzieścia jeden M F. Otóż była to nie, nie, wersja niemiecka, e, którą, wer-, e, którą N R D otrzymało od Związku Radzieckiego na zamówienie. Była to wersja miga dwadzieścia jeden, e, M, skrót od modernizacji, i F skrót od, e, s-, e, ulepszonego zbiornika paliwa, i oznaczało to, że mógł on osiągać, e, większe dystanse i był on po prostu zmodernizowany. A modernizacja też oznacza lepszy radar i lepszy silnik. Tak więc, bez większego przedłużania, zobaczymy się już za chwilę. Ok, jak widzicie, nam udało się już wznieść na dosyć dużą wysokość i udało mi się już zobaczyć pierwszego, pierwszy wrogi cel, czyli F cztery E Phantom dwa. Postanawiam, że go zaatakuję, jednak jak widzicie, jest już on bardzo blisko, więc w ostatniej chwili decyduję się, że do tej walki nie dojdzie. Gdy Phantom przelatuje, rozglądam się, czy on też chce ze mną walczyć, ale okazuje się na szczęście, że on nie ma takich zamiarów, gdyż mój team już się nim zajmuje. Tak więc, y, nie obawiając się o niego, kontynuuję moje poszukiwanie celów. Jak widzicie, w oddali właśnie pojawił się kolejny cel wroga, czyli mig dwadzieścia jeden. Jest to samolot, e, taki sam jak mój, tylko nie mam pewności, czy jest tak samo zmodyfikowany i czy przenosi to samo uzbrojenie, ale decyduję się go zaatakować. Jak widzicie, odpaliłem już radar, który od razu złapał naszego tutaj ołówka i za chwilę pójdzie rakieta. Tak więc, jak widzicie, odpaliłem już pocisk R sześćdziesiąt, jest to pocisk bardzo skuteczny i udaje mi się krytycznie trafić miga dwadzieścia jeden, co skutkuje killem. I tak oto mam swoją, swojego pierwszego fraga w tej bitwie, ale tuż pode mną pojawia się kolejny cel, czyli F cztery Phantom. Kolejny, tylko że w wersji brytyjskiej. Też decyduję się strzelić do niego rakietą, jednak, e, ta, jak widzicie, niestety nie udaje jej się trafić mojego celu, ale zaraz zobaczycie, że kolejny Phantom, tym razem ten lecący przede mną, już go trafia. Moja rakieta dobija Phantoma, który i tak już spada i go podpala, i przeciwnik już nie żyje. Jak widzicie, kolejny tutaj przede mną pokazał się przeciwnik, jest to Mitsubishi T dwa. Ja jeszcze raz rozglądam się, czy nikt nie siedzi mi na ogonie i postanawiam, że go zaatakuję. Tutaj ch-, chciałem w niego strzelić pociskiem, ale niestety wleciał on w chmury, tak więc, e, niestety pociski nie działają przez chmury, zwłaszcza te naprowadzane termicznie, i jestem zmuszony użyć moich działek. Udaje mi się trafić go krytycznie i niestety, ale jestem zmuszony przelecieć tuż przed jego działka. Na szczęście udaje mi się dobrze wymanewrować moje, mój samolot, dzięki czemu nie zostaje zniszczony.
I tutaj wchodzimy w dogfight, czyli próbujemy się nawzajem zniszczyć i wymanewrować. Jak widzicie, tutaj udaje mi się, tu prawie udaje mi się wejść, e, temu Mitsubishi T dwa na ogon, ale niestety, e, zaczynam przeciągać, ponieważ moja prędkość wynosi sto pięćdziesiąt na godzinę i zaczynam powoli opadać. Udaje mi się wyjść z przeciągnięcia i wchodzę na ogon temu oto Mitsubishi. Tutaj też widzicie mojego teammate'a, który próbuje też zastrzelić Mitsubishi i po prawej stronie, jak słyszycie, właśnie przelatuje nasz przyjacielski F sto, który dołącza się do pościgu. I tym samym kończy on życie temu oto Mitsubishi. Tak więc jeden cel już jest też wyeliminowany. Tymczasem ja widzę kolejny cel do zniszczenia, kolejny, tylko tym razem wrogi jest to. Niestety mam tylko jedną rakietę, więc decyduję się użyć działek i udaje mi się zdjąć mu pilota, co też skutkuje moim drugim killem. Tutaj trochę przyspieszę wam powtórkę, gdyż tutaj będzie pościg za tym oto Fantomem, który niestety, ale nie skończy się zbyt du-, zbyt bardzo owocnie. Jak widzicie, tutaj kilku naszych teammateów próbuje go dogonić, ale Phantom kolejny raz demonstruje swoją przewagę nad migiem dwudziestym pierwszym, czyli jego prędkość. Jak widzicie, na początku przybliżałem się do tego Fantoma, ale potem zacząłem się już oddalać. Niestety moje paliwo było na, e, bardzo niskim poziomie i próbowałem, e, niestety próbowałem cały czas dogonić tego Fantoma za wszelką cenę, ale w końcu zdałem sobie sprawę z tego, że moje paliwo jest na bardzo niskim poziomie i zreportowałem, że wracam do bazy, gdyż mam mało paliwa. I to by było na tyle w tej powtórce, potem się już nic takiego do-, wielkiego nie wydarzyło, nasz team zwyciężył, dostałem za tą bitwę dwadzieścia tysięcy, e, pieniędzy i miałem dwa kile oraz jedną asystę, jak też widzicie pod moim samolotem. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobało, a my widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.